Przepraszam. Przepraszam głównie za to, że zniknąłem z YouTube'a. A zniknąłem z YouTube'a z pewnego powodu. Po pierwsze, montowałem filmik przez 2-3 tygodnie i nie chciało mi się innych filmów montować w trakcie montowania tego jednego filmu, ponieważ chciałem się skupić na montowaniu tego jednego filmu. Nie powiem wam, co to jest za film, lecz w przyszłości się dowiecie. Za jutro albo pojutrze prawdopodobnie pojawi się ten film, ponieważ nie mam za dużo czasu i nawet w wakacje. Dzisiaj nie miałem za dużo czasu, bo byłem z kolegą na dworze, bo było tak ciepło. Jutro prawdopodobnie też będę z tym kolegą samym. A tym kolegą jest Kanonek i zapraszam Was na jego kanał. Wrzucił on film, na którym pokazuje swoją nową klawiaturę. I przed chwilą nagrywałem z nim nowy film. Nagraliśmy ten film, pograliśmy sobie potem jeszcze z dwie arenki The Bridge'a, jedną arenkę Skywars. Fajnie się bawiliśmy. I także bardzo Wam polecam obejrzeć u mojego kolegi Kanonka filmy, ponieważ to jest bardzo świetny człowiek, porządny człowiek, fajny humor ma. Polecam. Wbijajcie na kanał Kanonek. I poza tym to dlaczego zniknąłem z YouTube'a? Bo ja tutaj promuję kanał kolegi, choć inaczej nie powiem, że promuję, bo tylko po prostu polecam, żebyście wbili. A to ma być filmik, w którym wyżalam się i po prostu tłumaczę wam, dlaczego zniknąłem z YouTube'a. Zniknąłem z YouTube'a z jednego powodu. Właśnie montowałem ten film, zajęło mi to 2-3 tygodnie, chciało mi się więcej filmów montować. I co jeszcze, to poza tym dostałem karę na komputer. Wkurzyłem moją mamę, chciałem powiedzieć, obraziłem moją mamę. Wkurzyłem moją mamę jedną rzeczą, nie powiem jaką, ponieważ nie będę po prostu, mam prawo zachować informacje, o których nie każdy powinien wiedzieć i po prostu chciałabym was przeprosić, bo dostałem tą karę na 2 miesiące miała być ta kara pierwotnie, czyli na całe wakacje, bo mama powiedziała, że pożałuję tego, co zrobiłem właśnie tą karą. Więc chciałem was przeprosić, że dopuściłem, że moja mama dała mi tą karę, przez co nie było filmów przez większy czas. I czy planuję powrót? Tak, planuję powrót. Nie chcę, żeby mój kanał stał w miejscu.
Więc jakby będzie powrót. Nie wiem, czy to będzie dla was wielki powrót. Dla mnie tak. I cieszę się, że będę mógł wrócić do ponownego nagrywania filmików. Ale wracając do tematu. Mam nadzieję, że wybaczycie mi, przyjmiecie moje przeprosiny. No i po prostu nie będę się teraz żegnać, bo film z gameplayu, który nagrałem w tle, trwa bardzo długo, a nie chciałbym, żeby większość filmiku to był gameplay, więc jakby chcę wam przeprosić was jeszcze raz z całego serducha. I po prostu będą się pojawiać filmiki częściej. Postaram się ulepszyć montaż. I jakbym mógł, to bym was tutaj teraz przez godzinę przepraszał za moje zniknięcie z YouTube'a. Ale jakby teraz nie wiem, co dalej powiedzieć. Na pewno będą nowe efekty dodane do odcinków. Będą też pewne inne pierdoły dodane, które na pewno wam się spodobają w moich filmach. I poza tym to chcę was jeszcze raz z całego serca przeprosić za moje zniknięcie z YouTube'a, bo ja naprawdę nie chciałem tego zniknięcia, ale teraz obiecuję, że filmy będą się pojawiać częściej niż ostatnio. Filmy będą, może będzie daily, zobaczę, jak tam z moim czasem mniej więcej i czy będę miał na to czas. Jeśli będzie daily, ogłoszę to na karcie społeczności, na którą was poza tym zapraszam, ponieważ postuję tam dziwne, zwariowane, głupie, jakieś nienormalne posty, ale jednak i tak zapraszam. Chciałbym, żebyście wbili na moją kartę społeczności jednak i po prostu zachęcam was do wbicia na tą kartę społeczności. Tam dowiecie się informacji z mojego życia niektórych. Znaczy, tam będę po prostu moje informacje życiowe tutaj będę po prostu tutaj wypowiadać się wobec tego. Coś się wydarzy w moim życiu, ktoś mi ukradnie konto na Roblox, poinformuję was o tym na karcie społeczności. W sumie już poinformowałem w jednym z poście, z którym mówiłem, że dodałem Holixa, czy jednego z youtuberów robloxowych z Pet Simulator. Bo tak, kiedyś grałem w Pet Simulator, wiem, że to jest cringe'owe, ale ja już nie gram w Pet Simulator, już mi się ta gra znudziła.
Szczególnie po tym, kiedy mi ten gościu, który się podszywał pod youtubera, oszukał mnie. Jeszcze mnie do dzisiaj nęka, że mam mu dać pieniądze, bo jak nie, to nie odzyskam konta na Robloxie. Nie, on mnie nęka, że ja mam oddać moje konto w Minecrafcie. Ja mu kurde dam konto na Minecrafcie. Wiecie, co się w ogóle wydarzyło? Bo ten gościu oszukał mnie w taki sposób, mnie zmanipulował. W ogóle mnie kurde prosił ciągle i mnie nękał, żebym mu dał konto do Robloxa. Daję mu konto do Robloxa. To się właśnie to takie dziwne trochę wydawało, ale ja się nie przejmowałem, bo wtedy sobie pomyślałem, youtuber, będę miał w końcu szansę porozmawiać z youtuberem, nie? I potem kurde patrzę, on mi mówi, że mi odblokuje jakąś deskę w Pet Simulator i ja mu daję to konto, nie? No i mi potem po prostu to konto zabiera, zmienia, ustawia tam jakiś kod dla rodzica, że nie mogę zmienić hasła. Potem jeszcze dla negocjacji, że jak chcę odzyskać. Wiecie, co w ogóle wymyślił za trik manipulancki? Podszył się pod brata Holixa, o ile on takiego ma. I niby, że to jest Holix, a potem się, bo on w ogóle nie chciał ze mną gadać jako ten Holix, nie? On tylko chciał pisać. Więc to też trochę było takie podejrzane, ale ja na to nie zwróciłem uwagi, ponieważ jestem głupi. Naprawdę. Wszystko skiepściłem. I to dzięki mnie straciłem konto na Robloxie. Przynajmniej zmężnieję, nie będę już grać w tego głupiego Pet Simulatora. A ty oszuście, naprawdę wkleję jego skina, jego konto na Robloxie i naprawdę patrzcie uważnie. Jak widzicie jakiegoś youtubera na Robloxie, przynajmniej wam się wydaje, że to jest youtuber, upewniajcie się, czy to jest na pewno on, bo ten youtuber może mieć nagle inny nick. Na przykład tak jak ten Holix. Holix ma tak na serio nick Holix Roblox 1, a tamten miał Holix. Po prostu Holix. I miał jakiś nick zombie coś tam. I przez moją nieuwagę i głupotę ucierpiałem, więc tak trochę to absurdalnie zabrzmi, ale tutaj 13-letni Krzysztof uprzedzi cię przed taką krzywdą, która może ci się stać. Mi się stała ta krzywda, czasu już nie cofnę. Gdybym mógł cofnąć, nie dopodam mu tego konta. I on poza tym jeszcze mi to konto ukradł jako niby brat tego Holixa. I potem jakby on mi to konto dał dostęp. I potem mi mówi, żeby go nie odpinał od tego konta, bo on twierdzi, że to tak fajnie wygląda, jak on ma trzy konta w Minecrafcie. Jest to sobie kup, człowieku, trzecie konto w Minecrafcie. Wiem, że to jest 130 zł, ale na pewno nie ten. Nie musisz sobie nazbierać? A co to jest w ogóle takiego szczytnego, że masz trzy konta w Minecrafcie? Mi starczy jedno konto w Minecrafcie, żebym mógł na nim nagrywać do YouTube'a. Chyba że może by sobie zrobił, jak będę miał więcej subskrypcji, będę miał zarobki z YouTube'a, to sobie może drugie konto, żebym mógł sobie tak casualowo pograć arenki, a nie że Że jak będę wtedy, jak będę taki bardziej popularny, choć w to bardziej wątpię, to wtedy będę musiał się nikować. Jak mi się nie będzie chciał nikować, to sobie tak dla casualowych gierek stworzę drugie konto. No, to jest też świetny pomysł. Ale to jednak kosztuje. Konta w Minecrafcie nie są takie tanie, bo 130 zł kosztuje jedno konto, ponieważ teraz nie idzie kupić sobie osobno Javy i Bedrocka. Ale przynajmniej fajnie jest to tak zrobione, a nie, że na przykład musiałbyś płacić 200 zł za Minecrafta, Bedrock i Javę. Przynajmniej taniej to jest zrobione. No, więc co mogę wam powiedzieć? Życzę wam... Znaczy, czekajcie, jeszcze wam nie będę życzyć miłego dnia, ponieważ co się potem wydarzyło, nie dokończyłem historii. Wujek wam dokończy historię. No i wtedy gościu jakby zabrał mi konto od Minecrafta, ja je odzyskałem. Ja w ogóle jak mu to konto odpiąłem, bo on mi prosił, żebym mu nie odpinał konta, to on potem się tak zrage'ował i mi wysypał w wiadomościach, że a, weź mi nie odpinać, i że niby jestem najgorszym złolem, że mu ukradłem konto. Aha, to ja przepraszam, tak, ja wydałem 130 zł na to konto, ja wydałem swoje własne pieniądze na to konto, ciężko zdobyte z imprez urodzinowych i innych i swoich, ale nieważne, te ciężko pieniądze zdobyte, tak długo nam musiałem czekać na te 130 zł. I ty, śmieciu, jeszcze śmiesz twierdzić, że to jest twoje konto, tak? Aha, to jak ty byś kupił konto do Minecrafta, a ja bym ci je potem ukradł, to mógłbym stwierdzić, że to jest teraz moje konto, jak ty mi je ukradniesz. Mhm. Dobra, to dzięki, dzięki naprawdę za poradę. Wykorzystam w przyszłości, jak komuś ukradnę konto w Minecrafcie albo Robloxie i potem ten gościu mi to zabierze, to mu powiem, że to jest moje konto. Dobra. Świetnie. Więc dobra, już nie będę przedłużać materiału. Nie chcę, żeby ten materiał trwał z nie wiadomo jak długo. Nie chcę, żeby tutaj były moje opowiadanki przez pół filmu, ale jeszcze raz Was przepraszam za moje zniknięcie. Teraz będą się częściej filmy pojawiać. Możecie się spodziewać jutro nowego filmu. Mogę Wam jedynie zaspoilerować, że kupiłem sobie specjalną myszkę, ale tajemnica jest tylko jedna. Jaka to jest myszka? Podpowiem wam, że jest ona do Bedwarsów specjalnie ten. I po prostu w tym filmiku tłumaczę, czy pay to win się opłaca, ale jeszcze go domontuję do końca i Jezu, ja mówiłem, że ten film skończyłem montować, a go jeszcze nie skończyłem montować. No, nie skończyłem go montować, ale kurde, ten film będzie trwał za długo, więc ja już po prostu skończę pierdzielić. Nara!
Easy. Nah, nah, that's not me. Act like a waste man, that's not me. Sex any girl, nah, that's not me. Lips any girl, nah, that's not me. Yeah, I used to wear Gucci, I put it all in the bin, 'cause that's not me. True, I used to look like.